Dzisiejszy fragment debaty sejmowej to nie tylko spór o poprawki do ustawy, ale opowieść o tym, jak w praktyce wyglądała ochrona polskiej ziemi na przestrzeni ostatnich lat. W swojej wypowiedzi Stefan Krajewski zestawia twarde dane z politycznymi decyzjami, przypominając, kto i kiedy realnie ponosił odpowiedzialność za to, że grunty rolne trafiały lub nie trafiały w obce ręce. Padają konkretne liczby, konkretne lata i konkretne przykłady, które pozwalają oddzielić deklaracje od faktów. To wystąpienie dotyka także szerszego kontekstu, relacji międzynarodowych, umowy Mercosur, roli prezydenta, a przede wszystkim mechanizmów państwa. Jest tu mowa o odpowiedzialności, zaufaniu do instytucji, ale i o patologii, która nie może być zamiatana pod dywan. Warto wsłuchać się w ten głos, bo pokazuje on, że ochrona polskiej ziemi to nie hasło, lecz sprawdzian realnych działań i intencji. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, zostaw łapkę w górę, suba oraz udostępnij odcinek znajomym. Miłego oglądania.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, gdyby pan prezydent Nawrocki przekonał swoją przyjaciółkę, premier Meloni, do tego, żeby zablokować umowę z Mercosur, dziś nie trzeba by było zapisywać tego do preambuły, do ustawy, która ma chronić polską ziemię, żeby nie szła w obce ręce. Bo ta ustawa nie ma nic wspólnego z Mercosur. Ale wtedy, kiedy powinniście bronić polskiej ziemi, to jej nie broniliście. W dwa tysiące piętnastym roku trafiło w obce ręce czterysta dwanaście hektarów. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi to pięć tysięcy sto dziewiętnaście hektarów. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, kiedy my wzięliśmy odpowiedzialność, to tysiąc dwieście siedemdziesiąt sześć hektarów. Więc widzimy, jak było dbane o to, żeby ta ziemia nie trafiała. Szanowni Państwo, i ta poprawka z dwóch hektarów do pięciu zwiększamy, tak. To dyrektorzy oddziałów terenowych KOWR-u będą podejmować decyzje po to, żeby decentralizować i skracać czas na oczekiwanie dla polskich rolników. Ale wy tak się tym przejmowaliście, że sto sześćdziesiąt hektarów jakoś wam uciekło. Całe szczęście, że to było w polskie ręce, nie w obce, ale działka, która miała służyć pod budowę C P K, trafiła w prywatne ręce. Nie przeszkadzało wam to wtedy.
Ale też ufamy naszym dyrektorom, bo to nie są tacy dyrektorzy jak ten pisowski dyrektor z Podkarpacia, który kupił działkę za sto pięćdziesiąt tysięcy, a za chwilę sprzedał za milion siedemset. Czy to służyło wsparciu polskich rolników, czy wsparciu konkretnego działacza PiSu, który nabił sobie kieszeń z pieniędzy publicznych, wykorzystując przewagę, będąc dyrektorem i radnym sejmiku z PiSu na Podkarpaciu? Wykorzystał przewagę, wiedzę miał na ten temat i oszukał ludzi, od których kupił tanio, a sprzedał drogo. Tym się różnimy i przyjmiemy ten projekt i wierzymy, że pan prezydent podpisze, bo przecież to jest jego projekt. A tak jak w każdej ustawie jest miejsce i czas na składanie poprawek. Jeżeli większość te poprawki przyjęła, to to jest normalny proces legislacyjny, który ma swoje prawa. Dziękuję bardzo.
Cała ta wypowiedź prowadzi do jednego zasadniczego wniosku. Ochrona polskiej ziemi nie polega na głośnych hasłach ani dopisywaniu ideologicznych deklaracji, lecz na realnych decyzjach podejmowanych w odpowiednim momencie. Krajewski pokazuje wyraźny kontrast między tym, co było mówione, a tym, co faktycznie się działo, gdy ziemia rolna w coraz większej skali przechodziła w ręce podmiotów spoza kraju. Przywołane dane nie są przypadkowe. Mają pokazać trend, skalę zjawiska i odpowiedzialność konkretnych ekip rządzących, a jednocześnie obalić narrację o rzekomej skutecznej ochronie zasobów narodowych w poprzednich latach. Na tym tle obecne rozwiązania przedstawione są jako próba naprawy systemu, ograniczenia centralizacji, skrócenia procedur i oddania większych kompetencji w ręce lokalnych struktur, które są bliżej rolników i realnych problemów. Jednocześnie wybrzmiewa tu mocny akcent dotyczący uczciwości w życiu publicznym. Wskazane przykłady nadużyć mają znaczenie nie tylko polityczne, ale też moralne. Pokazują, że brak kontroli i konflikt interesów prowadzą do sytuacji, w których państwowa ziemia staje się narzędziem prywatnego zysku, zamiast służyć wspólnemu dobru. To właśnie na tym tle pada deklaracja różnicy między podejściami. Zamiast wykorzystywania stanowisk i wiedzy dla własnej korzyści ma być odpowiedzialność, transparentność i realna ochrona interesów rolników. To nie jest wystąpienie o przeszłości, lecz o wiarygodności państwa tu i teraz i o tym, czy decyzje podejmowane dziś faktycznie zabezpieczą polską ziemię na przyszłość. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, zostaw suba, łapkę w górę i udostępnij odcinek dalej, aby więcej osób mogło zobaczyć, co się dzieje w polskiej polityce. Z góry dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale.